W dzisiejszych czasach nie jest zaskakujące widzieć samochód elektryczny na ulicach. Ale kolejnym dużym testem dla E V S będą pick-up. W tej chwili niewiele jest tam wiele, ale to się zmieni. Startupy i znani producenci samochodów spieszą się, aby wydać swoje pierwsze produkcyjne elektryczne pick-upy. Uszeregowaliśmy ich na podstawie tego, jak są ważne i jak prawdopodobne jest, że zostaną wyprodukowani. Zanim zanurzymy się, jeśli jesteś nowy w kanale, pomyśl o subskrypcji więcej takich treści. Tak więc, bez zbędnych ceregieli, zanurzmy się w to, co w świecie elektrycznych pick-upów ciężarówki. Wkrótce będziemy świadkami ekscytujących osiągnięć. Startupy i dobrze ugruntowani producenci samochodów ciężko pracują, aby ożywić swoje pierwsze elektryczne ciężarówki. Założyliśmy listę najbardziej obiecujących opcji, biorąc pod uwagę czynniki takie jak gotowość produkcji i popularność. Zanurzmy się, zaczynając od dołu i pracując w górę. Mamy Alpha Wolf autorstwa Alpha Motors. Ten kalifornijski startup F rozwija nie tylko jedną, ale dwie wersje Alpha Wolf, Standard Wolf and The Wolf Plus. The Wolf Plus wyróżnia się przedłużoną kabiną, półkulonymi półkulonymi drzwiami i siedzeniem dla czterech, podczas gdy Standard Wolf oferuje siedzenia dla dwóch. Wolf Plus zapewnia więcej miejsca i potencjał bardziej dynamicznego wrażenia z jazdy. Świat elektrycznych ciężarówek zbiorczych wkrótce stanie się o wiele bardziej ekscytujący. Rzućmy okiem na pierwszą dziesiątkę. Numer dziesięć. Alpha Wolf. Alpha Motors z siedzibą w Kalifornii pracuje nad kompaktową elektryczną furgonetką o nazwie Alpha Wolf. Opracowują także drugą wersję o nazwie Alpha Wolf Plus. The Wolf Plus ma rozszerzoną kabinę z półkulonymi półkulonymi półkulnymi drzwiami i siedzeniem dla czterech, co czyni ją nieco większą niż standardowy Wilk. Alpha Motors twierdzi, że może przejść od zera do sześćdziesięciu mil na godzinę w pięć przecinek dziewięć sekundy przy sześć tysięcy siedemset dwadzieścia cztery funtach. Może również holować znacznie więcej niż trzy tysiące funtów alfa cytowanej dla standardowego Wilka. Firma planuje zaoferować Wolf Plus z pojedynczym silnikiem, napędem na tylne koła i podwójny silnik, napęd napędowy na wszystkie koła, a także siedemdziesiąt pięć kilowatogodzin pakiety i osiemdziesiąt cztery kilowatogodziny akumulatory. Maksymalny zakres szacuje się na Alfa to niesamowity samochód. Może przejść od zera do sześćdziesięciu mil na godzinę w pięć przecinek dziewięć sekundy.
I waży sześć tysięcy siedemset dwadzieścia cztery funty. To znacznie mniej niż trzy tysiące funtów, które firma powiedziała, że standardowy Wilk waży. Oferują również Wolf Plus z różnymi układami napędowymi, pojedynczym napędem na tylne koła silnikowe i podwójny napęd na wszystkie koła silnika. I oferują pakiety baterii od siedemdziesiąt pięć kilowatów do osiemdziesiąt cztery kilowatów. Zakres dla obu modeli szacuje się na dwieście siedemdziesiąt pięć mil. Model podstawowy rozpocznie się od około trzydzieści sześć tysięcy dolarów, a Wolf Plus rozpocznie się od około czterdzieści tysięcy dolarów. Możesz już go zarezerwować, ale nie oczekują dostaw do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Numer dziewiąty Kajak, muzyka. Inna firma samochodowa elektryczna z siedzibą w Kalifornii rozszerzyła swoją ofertę nadchodzących pojazdów elektrycznych, ujawniając te pick-up snop nosowy, Kajak. Ma projekt podobny do Canyonu. Elektryczna furgonetka Kajaka jest ekscytującym dodatkiem do świata motoryzacyjnego i nic dziwnego, że przykuła wiele uwagi. Firma bierze obecnie zastrzeżenie do nadchodzącego pick-upu, pick-upa kajakowego, i ma się wydać w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ta furgonetka snop nosowa jest zmieniająca grę, z projektem, który z pewnością odwróci się. Ma zasięg ponad dwieście mil, potężną konfigurację podwójnego ruchu i wybór napędu tylnego lub na wszystkie koła. Pick-up kajakowy jest zbudowany na przygodę, z rozstawem osi o sto dwanaście przecinek dwa calowej, o cal krótszy niż Tesla Model trzy i łóżko, które może przenosić od pięciuset koni mechanicznych do pięciuset pięćdziesięciu funtów stóp momentu obrotowego. Jest to więcej niż dwa stóp krótszy niż Ford Ranger i ma osiemset funtów ładunku. Nie powiedzieli, ile może holować, ale będzie niesamowity. Podstawowy model elektrycznej furgonetki kajakowej kosztuje trzydzieści cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt, a firma nie ujawniła jeszcze ceny za swoje odbiór. Możesz teraz zamówić w przedsprzedaży ciężarówkę, ale produkcja nie ma rozpocząć się do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Muzyka. Bollinger B dwa to elektryczna furgonetka, która jest zarówno pudełkowa, jak i potężna. Jest dostępny w kabinie podwozia i ma podwójne silniki elektryczne, jeden z przodu i jeden z tyłu. Silniki te wytwarzają sześćset czternaście koni mechanicznych i moment obrotowy sześćset osiemdziesiąt osiem funtów stóp. Firma twierdzi, że ta ciężarówka na wszystkie koła może przechodzić od zera do sześćdziesięciu mil na godzinę w cztery przecinek pięć sekundy.
Ma również imponującą pojemność ładowania osiemdziesiąt zero funtów, choć nie powiedzieli, ile może holować. Możesz teraz zamówić w przedsprzedaży ciężarówkę, ale nie będzie dostępna dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Numer osiem. Bollinger B dwa, muzyka. Bollinger B dwa to wszechstronna furgonetka z pudełkowym wyglądem. Występuje w kabinie podwozia i ma dużo mocy. Ma dwa silniki elektryczne, jeden z przodu i jeden z tyłu, które zapewniają ogromną moc sześćset czternaście koni mechanicznych i moment obrotowy sześćset osiemdziesiąt osiem funtów stóp. Firma twierdzi, że ta ciężarówka może przejść od zera do sześćdziesięciu mil na godzinę w zaledwie cztery przecinek pięć sekundy. Może również holować do siedem tysięcy pięciuset funtów i przynieść imponujące pięć tysięcy funtów. Szacuje się, że pakiet akumulatorów B dwa daje dwieście mil zasięgu na jednym ładowaniu. Rozumiem, że cena sto dwadzieścia pięć tysięcy może być dla niektórych nieco poza zasięgiem. Ale możesz zarezerwować jeden za zaledwie tysiąc dolarów. Pamiętaj, że Bollinger może nie być w stanie od razu dostarczyć B dwa. B dwa to niesamowita ciężarówka. Może holować do siedem tysięcy pięciuset funtów i ciągnąć do pięciu tysięcy funtów. Ma pakiet baterii, który może przejechać dwieście mil na jednym ładowaniu. Jest trochę drogi po sto dwadzieścia pięć tysięcy dolarów, ale jeśli możesz go zarezerwować, zdecydowanie warto. Atlas X to kolejna fantastyczna ciężarówka. Możesz wybierać spośród opcji zasięgu dwieście, trzysta lub pięćset mil. Przyspiesza od zera do sześćdziesięciu mil na godzinę w pięć sekund i przenosi się na sto dwadzieścia mil na godzinę. Maksymalna pojemność holowania wynosi od sześciu tysięcy do siedemnastu tysięcy funtów. Firma twierdzi, że ciężarówka ma możliwości piątego koła i gęstej. Muzyka numer siódemki, Atlas X. W przeciwieństwie do innych F, klienci będą mogli całkowicie dostosować każdą ciężarówkę. Kupujący mogą wybierać spośród opcji zasięgu dwieście, trzysta i pięćset mil. X T przyspiesza od zera do sześćdziesięciu mil na godzinę w pięciu sekundach i przenosi się na sto dwadzieścia mil na godzinę. Maksymalne możliwości holowania wahają się od sześciu tysięcy do siedemnastu tysięcy funtów. Firma twierdzi, że ciężarówka ma możliwości holowania piątego koła i Goodena do trzydziestu pięciu tysięcy funtów i może poradzić sobie z ładunkiem do pięciu tysięcy funtów. Ten startup z Arizony ma również na celu wyobrażenie o jeden przecinek pięć megawatowej sieci ładowania, która może doprowadzić tę ciężarówkę z zera do stu w piętnaście minut, co jest dość ambitne.
Atlas jest skierowany do czterdziestu pięciu dolarów, aby zacząć od krótkiego rozstawu osi, trzystukilometrowego zasięgu elektrycznego. Firma nie wycofała się od tego. Firma ciężko pracuje, aby jej ciężarówka elektryczna stała się rzeczywistością. Planują go wypuścić do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i będzie w stanie holować do trzydziestu pięciu tysięcy funtów i przenieść do pięciu tysięcy funtów ładunku. Pracują również nad siecią ładowania jeden przecinek pięć megawatów, która może ładować ciężarówkę od zera do stu w piętnaście minut. To dużo ambicji. Atlas dąży do krótkiego rozstawu osi i zasięgu trzysta mil dla swojej ciężarówki elektrycznej i planują wydać ją pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To nie jest prawdopodobne, ale jest szansa. Chevrolet pracuje również nad elektryczną wersją pick-upu Silverado. Zostanie zbudowany w tej samej fabryce co modele G M C Hummer F i modele S U V. G M twierdzi, że zaoferuje do czterystu mil zasięgu na jednym ładowaniu i będzie zawierać pakiety Ultium akumulatorów firmy. Nie udostępnili jeszcze żadnych dodatkowych specyfikacji ani cen. Piąta Silverado F to Lordstown Endurance, elektryczny startup z siedzibą w Ohio. Obiecali, że wkrótce zaczną budować swoją planowaną pick-up wytrzymałościowy. Pierwotnie obiecano floty klientów na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego rok i dla innych do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego rok. Pick-up wytrzymałości zawiera pakiet akumulatora o około siedemdziesiąt kilowatów pod względem pojemności, co powinno zapewnić do dwieście pięćdziesiąt mil zasięgu. Ciężarówka elektryczna jest wyjątkowa, ponieważ Silverado F jest ekscytującym nowym dodatkiem do świata pojazdów elektrycznych. Lordstown Endurance, startup z siedzibą w Ohio, w najbliższej przyszłości zaprezentuje swoją pierwszą furgonetkę, The Endurance. Początkowo planowane dla klientów floty na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a następnie dla wszystkich innych do końca tego samego roku. Pick-up wytrzymałościowy oferuje baterię około siedemdziesiąt kilowatów, obiecując imponujący zasięg do dwieście pięćdziesiąt mil. W tej elektrycznej ciężarówce jest to, że wykorzystuje ona silnik kół obcych do napędu. Według strony internetowej firmy, odbiór F ma mieć cenę pięćdziesiąt dwa pięciuset dolarów przed wszelkimi zachętami podatkowymi. Jednak spółka niedawno podzieliła się, że zaczęła gotówkę na rozpoczęcie produkcji, co wzbudziło pewne obawy dotyczące przyszłości firmy. Czwarty G M C Hummer E V ma zamiar zmieniać grę. W przeciwieństwie do przeglądających gazów modeli Hummera z przeszłości, nadchodzące dwa tysiące dwudziesty drugi G M C Hummer E V jest elektryczny. To będzie spektakularny debiut jako odbiór. G M C Hummer E V jest wszechstronną furgonetką od startupu Rivian. To ekscytujący dodatek do świata motoryzacyjnego i ma być zmieniający grę. Firma niedawno podzieliła się, że cofają się o krok, aby ponownie ocenić swoje zasoby, zanim kontynuuje produkcję. Doprowadziło to do niektórych pytań na temat przyszłości pojazdu, ale to wszystko jest częścią tego procesu. G M C Hummer E V dwa tysiące dwudziesty drugi to bestia. To ciężarówka z wariantem S U V body, która pojawi się później i będzie zmieniającą się w grę. Z maksymalnie tysiąc koni mechanicznych od najlepszego opcji układu napędowego, który wykorzystuje trzy silniki elektryczne, będzie to prawdziwy showstopper. Będzie miał szacowany zasięg mil na ładunek i od zera do sześćdziesięciu mil na godzinę w zaledwie trzy sekundy. Hummer E V ma również zdejmowane panele dachowe, opcjonalne regulowane zawieszenie powietrza i chłodną funkcję układu kierowniczego na cztery koła, która pozwala mu spacerować. Będzie świetnie zająć go w terenie. Hummer E V będzie dostępny do zakupu jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, przy czym najdroższy model był pierwszym, który trafił na rynek. Jesteśmy podekscytowani, aby zobaczyć, jakie inne przystępne opcje będą dostępne od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Muzyka numer trzy. Rivian R jeden T. R jeden T to wszechstronna furgonetka z Rivian, startup pojazdu elektrycznego wspieranego przez Amazon. Ma na celu dostarczenie imponującego zasięgu dwieście pięćdziesiąt mil na jednym ładowaniu. Muzyka. Hummer E V jest ekscytującym dodatkiem do świata pojazdów elektrycznych i ma trafić na rynek jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Początkowo najbardziej luksusowa edycja, D O N, będzie dostępna, a bardziej przystępne opcje rozpoczynają się od początku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Rivian R jeden T to kolejny imponujący pretendent. To wszechstronny pick-up Rivian, marki wspieranej przez Amazon.
Rivian obiecuje zasięg od dwieście pięćdziesiąt do czterystu mil i bardzo szybkie przyspieszenie. Firma twierdzi, że ujawniona ciężarówka nie jest pojazdem koncepcyjnym, to prawdziwa okazja. dwa tysiące dwudziesty jeden R jeden T, przy dwieście piętnaście przecinek sześć cala długości załogi C R jeden T ma idealny rozmiar, łącząc najlepsze ze średnich pick-upów, takich jak Ford Ranger i pełnowymiarowe ciężarówki, takie jak Ram tysiąc pięćset. Napęd na wszystkie koła jest standardem, zapewniając, że bez względu na teren, T ma moc i stabilność, aby sobie z tym poradzić. dwa tysiące dwudziesty jeden R jeden T to pojazd terenowy, który z pewnością odwróci się. Ma dwieście piętnaście przecinek sześć cala długości, co czyni go idealnym rozmiarem między przetwornikami średniej wielkości, takimi jak Ford Ranger i pełnowymiarowych ciężarówek, takich jak Ram tysiąc pięćset. Ma napęd na wszystkie koła, który świetnie nadaje się do jazdy po szorstkim terenie. Ma baterię o długości sto trzydzieści pięć kilowatów, która jest najpotężniejsza z trzech, z siedemset pięćdziesiąt cztery koni mechanicznych i od zera do sześćdziesięciu mil na godzinę trzy sekundy. Ma regulowane zawieszenie powietrza, które może dostosować wysokość prześwitu z osiem do czternastu cali. Jeśli zamówisz w przedsprzedaży, otrzymasz to wszystko i więcej. Jeśli zamówiłeś swoją ciężarówkę, będziesz mógł zacząć cieszyć się nią w lipcu zamiast czerwca. Edycja uruchamiania będzie dostępna do dostawy do wiosny dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Cena edycji startowej rozpoczyna się od siedemdziesiąt pięć tysięcy, ale istnieje również bardziej przystępny cenowo poziom wykończenia Explorer, który będzie dostępny jako model dwa tysiące dwudziestego dwa. W styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ciężarówka będzie sprzedawana bezpośrednio konsumentom, a Rivian twierdzi, że zamierzają również założyć sieć centrów usług i podobnych do Tesli. Z przyjemnością informuję Cię, że długo oczekiwane ciężarówki Pickup będą teraz bądź dostępne w lipcu, nieco wcześniej niż początkowo planowano. Edycja uruchamiania ma zostać wydana wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i jesteśmy podekscytowani, że możemy również zaoferować tańszy poziom wykończenia Explorer. Będzie to dostępne w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Druga błyskawica Forda F sto pięćdziesiąt jest już hitem. Droczyliśmy się z tym od jakiegoś czasu, a holowanie miliona funtów firmy z dwa tysiące dziewiętnastego roku tylko zwiększyło emocje.
Błyskawica ma wiele podobieństw z zwykłym F sto pięćdziesiąt pod względem ciała i kabiny, ale ma wyjątkowy zwrot, zamienia opcję silnika napędzanego benzyną ciężarówki dla pary silników elektrycznych i jednego z dwóch różnych pakietów baterii. Mówi się, że standardowa bateria zasięgu dostarcza do dwieście trzydzieści. Nowa błyskawica Forda F sto pięćdziesiąt jest ekscytującym dodatkiem do świata motoryzacyjnego i nie jest zaskoczeniem, że Ford nie zachował go w tajemnicy. Zrobili nawet holowanie miliona funtów, aby pochwalić się jego mocą. Błyskawica jest podobna do zwykłego F sto pięćdziesiąt pod względem tego S-Body and Cabin, ale ma wyjątkowy zwrot akcji, to wszechstronna ciężarówka. Jest wyposażony w dwa różne pakiety akumulatorów, a standardowy bateria zasięgu oferuje do dwieście trzydzieści mil na ładowanie, a bateria przedłużonego zasięgu osiągnęła imponującą trzysta mil. Jako standardowy ma napęd na wszystkie koła i może holować do dziesięciu tysięcy funtów za pomocą standardowej baterii zasięgu. Silniki połączyły się dla czterysta dwadzieścia sześć koni mechanicznych, ale z baterią o rozszerzonym zasięgu przeskakuje do pięćset sześćdziesiąt trzy koni mechanicznych. A przy szczytowym momencie obrotowym siedemset siedemdziesiąt pięć funtów stóp. Każda konfiguracja z pewnością zrobi wrażenie. To jest podejście Forda na całą elektryczną ciężarówkę i zdecydowanie zmienia się w grę. Będzie tak przystępny. Model wejściowy rozpocznie się od czterdziestu tysięcy dolarów, a to przed wszelkimi zachętami federalnymi lub stanowymi. Czy może to być zmieniacz gier na rynku F? Będziemy musieli poczekać i zobaczyć. Numer jeden Tesla Cybertruck. Jeśli myślałeś, że Tesla Cybertruck to tylko duży kawałek stali nierdzewnej, możesz pomyśleć ponownie. Według Elona Muska ogromna piramida elektryczna pick-up może zacząć się rozwijać do końca roku. Oczekuję produkcji wolumenu będzie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Musk jest również znany z reklamowania dat produkcji i wydania, których ostatecznie nie spotyka Tesla, ale wydaje się, że powstaje prawdziwy postęp. Muzyka możesz się spodziewać z tej ciężarówki, z funkcjami od siedemnastocalowego ekranu dotykowego do siedmiotonowej możliwości holowania i od dwieście pięćdziesiąt do pięciuset mil na zasięg ładowania. Cena podstawowa dla pojedynczej ciężarówki z napędem na tylne koła jest podekscytowana, że możemy podzielić się, że bardzo oczekiwana produkcja Cybertruck Tesli ma się rozpocząć w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Podczas gdy Musk ma reputację sugerowania dat wydania, że Tesla nie zawsze może spotkać się, wygląda na to, że poczynia się znaczny postęp. Ta ciężarówka jest pełną funkcji, które pokochasz, takie jak siedemnastocalowy ekran dotykowy, siedmiotonowa pojemność holowania i zasięg od dwustu pięćdziesięciu do pięciuset mil na ładunek. Cena podstawowa dla pojedynczej ciężarówki z napędem na tylne koła wynosi trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset dolarów. Wersja elektryczna z podwójnym motorem, napędem na wszystkie koła zaczyna się od czterdziestu dziewięciu tysięcy dziewięciuset dolarów, a najwyższej klasy trimotor, napędu na wszystkie koła cybernetyczne ciężarówka kosztuje sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dolarów. Należy pamiętać, że w przeciwieństwie do wielu innych samochodów elektrycznych Tesla nie kwalifikuje się już do federalnych zachęt podatkowych. Mamy nadzieję, że spodoba Ci się ten film. Jeśli jesteś tutaj nowy, nie zapomnij nacisnąć przycisku subskrypcji i zadzwoń do bell, aby uzyskać więcej pouczających filmów samochodowych. Dzięki za oglądanie. Muzyka.